Cześć, witam Was w krótkim filmiku. Pokażę Wam, co dzisiaj, co słychać w hodowli. Więc zaczniemy sobie od zbiornika z krewetkami Crystal Red. Jak widać, jest ich coraz więcej. Krewetki bardzo ładnie się mnożą, więc jestem z tego zadowolony. Spróbujemy je sobie nakarmić moim pokarmem. Mój pokarm z pokrzywy. Suszona pokrzywa, którą suszyłem. Ogólnie sam ten pokarm zrobiłem, ale będzie o tym całkiem osobny filmik. Jeszcze muszę zmienić konsystencję tego, ponieważ może nieładnie palcami, ale już nie będę szukał nic takiego, żeby że trzeba ją po prostu trochę przytrzymać, albo żeby ona namokła i opadła, bo po prostu no już prawie, o właśnie, już sobie leci. No dawaj, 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 nie do góry, nie do góry. Dobra, ona sobie namoknie i spadnie. Może przejdziemy sobie dalej ogólnie do następnych baniaków. Ale planuję ogólnie, tak wracając do karmy, sobie produkować taki pokarm. Tu sobie tak proszę, o, lata sobie, lata, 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 ale zaraz opadnie, może jeszcze wrócimy. Pokażę Wam tutaj, bo wczoraj zauważyłem maluszki u Bipant, więc sobie w tej chwili ich nie znajdziemy. Tu jest taka jedna perełka, można powiedzieć, bo miałem samicę, tylko jedna z młodych przeżyło samica, na moje oko nosiła tylko trzy jajeczka, więc no ja myślę, że byłoby ich więcej, ale praktycznie no nie, nie myślałem, od czego to zależy, ale cieszę się z tego, że jest praktycznie ta jedna. Tu mamy krewetki Blue Bolt. Krewetki Blue Bolt mają przestój. Nie wiem, czym z tym, czym to jest związane, ponieważ parametry są bardzo dobre, ale wydaje mi się po prostu to, że jest ich dużo. Tu może nie widać, ale tam z tyłu za Anubiasem jest ich troszkę, troszkę więcej. I no powiem wam, że może od tego, ale tam już, tam już na górze się szykuje dla nich jeden baniak. Tu mamy baniaki z krewetkami, ogólnie trzy baniaki z krewetkami od Marcina. Więc No tutaj, tu już mogę, co mogę powiedzieć? No ogólnie już krewetki sobie podrosły. Tutaj w u Calceo już noszą siodełka, czekamy na jajka, więc i później na młode. Tu mamy krewetki Fancy Red. Tu jest taka ładnie, jedna taka, żeby być ładnie, ładnie ubarwiona. Pozostałe też są. Więc no nie ma co, co mówić ogólnie, że nic się nie kręci, bo się kręci bardzo ładnie. Zbliżenie tutaj na Calceo. O. I Super Crystal Redy. Tutaj wyżej można tak zauważyć, tutaj, no tu mamy taki śmietnik, to są krewetki Camouflage Tiger. No taki śmietniczek, można powiedzieć. No a tutaj już mamy nowiutkie, nowiutkie baniaczki dojrzewające, gdzie trafią. Do tego zbiornika na pewno trafi Blue Bolt, jakiś spróbuję przeselekcjonować po prostu, a tutaj tu jeszcze nie wiem co, ale na pewno tutaj do tych, do tych baniaków, o tutaj właśnie. Jeden na pewno zostawię sobie zapasowy, myślę, że wpuszczę sobie jakieś tam pięć sztuk, nie, takich dość robali, żeby sobie po prostu no coś żyło. A w tym baniaczku tu będą krewetki Crystal Black albo Super Crystal Black. Jeszcze się zobaczy. No tu mamy y, mój baniak z neokardinami, y, Blue Velvet. One są, tak można powiedzieć, bo są. Trzymam je z sentymentu. Ładnie wszystko się zieleni. W każdym baniaczku jest wszystko elegancko. Tutaj. Więc jeszcze tak pokrótce powiem, że szóstego czerwca jadę do Warszawy na zoo egzotykę. Będziemy mogli się zobaczyć. Na pewno coś przywiozę, będzie z tego filmik. No i na pewno zostanie zaraz wpuszczony praktycznie po, po przyjeździe do domu.
I no tak, można powiedzieć, jadę zobaczyć, co tam będzie. Przywiozę coś, tak jak mówiłem, i wam pokażę. Z mojej strony to już wszystko. Żegnam was, na razie, cześć.